Już jakiś czas temu mówiłem, że jeżeli chodzi o nową generację konsol, no to zarówno Sony, jak i Microsoft będą stawiali między innymi również na streaming, czyli na pobieranie jakby obrazu gry, która gra jest odpalona gdzieś tam na jakimś serwerze, a my po prostu odbieramy tylko i wyłącznie obraz i gramy w nią przy pomocy połączenia internetowego i dzięki temu nie potrzebujemy żadnej konsoli, żadnego sprzętu, możemy grać tak naprawdę na wszystkim, bo możemy grać i na telefonach, i na komputerach, i na telewizorach bezpośrednio, i na tabletach, i w zasadzie na wszystkim, tylko i wyłącznie musimy mieć dość szybkie połączenie internetowe. No i o ile już było parę prób stworzenia czegoś takiego, to jednak nigdy do końca to nie wychodziło i wydaje mi się, że jeszcze może było troszeczkę za wcześnie na to, internet nie był aż taki szybki wszędzie i ciężko było z tym uderzyć do większej publiki. No i od dłuższego czasu mówi się, że Microsoft oraz Sony próbują troszeczkę pójść w tę stronę. Mówi się też ostatnio, że Microsoft ten swój X Cloud chce stworzyć, a mianowicie właśnie taką usługę Play Anywhere, czyli nie ma znaczenia, gdzie gramy, możemy grać w gry Xboxowe, czyli właśnie na telefonie, na komputerze i tak dalej, streamując ją bezpośrednio z serwerów Microsoftu, gdzie to ta gra jest odpalona na jakimś tam super sprzęcie czy jakimś Xboxie 20. Sony troszeczkę milczy w tym temacie, aczkolwiek również mają swoją usługę, powiedzmy streamingową Playstation Now, która w Polsce niestety nie jest dostępna. Możemy też streamować na przykład na telefony. Ostatnio się pojawiła dodatkowa funkcja na iPady, iPhony, jak również na komputery streamować obraz z konsoli, którą mamy u siebie w domu, także również z tego czasami korzystam, chociaż nie działa to jakoś tak super. No i właśnie Google wkroczył i naprawdę wielkie działa tutaj wysunął, jeżeli chodzi o swój nowy projekt. Projekt nazywa się Stadia i chyba nie zapamiętam tej nazwy nigdy, bo jest jakaś taka mało zapamiętająca w pamięć i opiera się stricte na streamingu gier. I to, co tak naprawdę już widzieliśmy nieraz, co nie było zbytnio udane, to, co zaprezentowała firma Google na swojej konferencji, brzmi naprawdę imponująco. Twierdzą oni, że będą mogli stworzyć platformę, która pozwala na streamowanie gier w jakości 4K w 60 klatkach na sekundę, jeszcze z HDR-em, a w przyszłości chcą zwiększyć to nawet do 8K i 120 klatek na sekundę, także no, plany mają mocne. Założenie jest bardzo fajne i wygląda bardzo prosto, a mianowicie korzystając z dowolnego w zasadzie kontrolera na dowolnym urządzeniu przy pomocy naszego konta Google prawdopodobnie będziemy mogli odpalać sobie gry, które gdzieś oczywiście są tam na serwerze włączone i streamować na swoje dowolne urządzenie. Możemy nawet obejrzeć sobie filmik na YouTubie i trailer na przykład jakiejś gry, tak było tam przynajmniej na tym Pokazane na tej prezentacji i na przykład kliknąć sobie Play Game i w tym momencie gra, która jest na trailerze, uruchamia się nam od razu na naszym komputerze, no może nie do końca na naszym komputerze, ale przynajmniej obraz z gry widzimy. Został też pokazany specjalny kontroler i o ile możemy z tej Stadia korzystać, czy będziemy mogli na dowolnym kontrolerze, to jednak mimo wszystko ten kontroler od Google'a, który moim zdaniem wygląda całkiem fajnie, ma dodatkowe funkcje, a mianowicie może bardziej bezpośrednio łączyć się z serwerem, to znaczy nasz kontroler łączy się nie z naszym, powiedzmy, telewizorem czy telefonem, który to potem daje informacje do tego urządzenia gdzieś tam w chmurze, żeby wykonał jakąś akcję, tylko ten kontroler bezpośrednio łączy się z serwerem, co zmniejszy niewątpliwie laga, który oczywiście jakiś tam musi wystąpić pomiędzy naszym inputem, naszym użyciem klawisza na przykład, a wykonaniem akcji finalnej na ekranie. Także jeżeli o to chodzi, to tutaj faktycznie tego, wydaje mi się, nigdzie nie było wcześniej w żadnym systemie zaproponowanych, także jeżeli chodzi o taką bardziej płynną i bardziej responsywną rozgrywkę, to tutaj wydaje mi się, że ten pad na pewno w tym wszystkim może pomóc. Będziemy mogli też bezpośrednio streamować na YouTube'a gry grając na Stadia, poprzez taki, że nie my streamujemy od siebie, tylko po prostu z tych serwerów jest gra streamowana zarówno do nas, jak i na YouTube'a i inni mogą oglądać dokładnie w takiej samej jakości obraz, w jakiej my gramy, co naprawdę wygląda, zapowiada się rewelacyjnie. Możemy też na przykład, wiecie, odejść od komputera, wziąć sobie telefon, pada i przerzucić jednoznacznie, bezpośrednio zaraz kontynuować rozgrywkę. Jak skończyliśmy na telewizorze, kontynuować ją na telefonie, bez jakiegokolwiek opóźnień, bardzo płynnie. Co ciekawe, usługa ma już być dostępna w 2019 roku, czyli niebawem. Nie wiem, czy dla Polski, bo zostały powiedziane, że dla jakichś tam wybranych krajów europejskich, więc boję się, że Polska nie będzie <laughs> wśród tych wybrańców, ale liczę na to i trzymam kciuki. No i cóż, szczerze bardzo mi się ten koncept podoba. O ile mam Switcha, mam Playstation 4, mam Playstation 3, mam PlayStation Vita tutaj sobie trzymam, no to ten koncept grania w chmurze zawsze mnie interesował, ponieważ wyobraźcie sobie, że pozbywacie się tych wszystkich sprzętów i jedyne co macie tak naprawdę to tego, powiedzmy, pada od tego Google'a. No i gracie na czymkolwiek chcecie w każdej chwili. Włączenie gry trwa ułamek sekundy i macie po prostu super jakość, zarówno jeżeli chodzi o rozdzielczość, jak i płynność, jak i oczywiście ustawienia detali. Wszystko macie na maksa i gracie sobie i nie przejmujecie się o sprzęt. Nie musicie kupować, nie wiem, nowych kart graficznych co chwilę. Swoją drogą ciekaw jestem, jak firmy, które tworzą karty graficzne, sobie poradzą, jeżeli to w jakiś sposób się spopularyzuje.
Nie musicie też płacić za gry, bo wydaje mi się, że zrobią to w formie abonamentu i byłoby to fajnie, ponieważ dużo rzeczy już w formie abonamentu mamy. Mam, nie wiem, Spotify, mam Netflixa, więc czemu gry właśnie w takiej formie nie mogłyby stricte przerzucić się na abonament? Ale jeżeli mielibyśmy kupić specjalnie grę w tej formie, no to również wydaje mi się, że byłoby to akceptowalne. Więc koncept wydaje mi się naprawdę rewelacyjny i wspaniały i z chęcią sprzedałbym wszystkie moje sprzęty, żeby mieć tylko tego jednego pada, na którym mogę grać w zasadzie na wszystkim. No ale oczywiście pojawia się pewne duże ale, pewien duży problem, a mianowicie chodzi o prędkość internetu, bo o ile PlayStation 4 i Xbox tak leniwie trochę podchodzą do tego tematu, planują oczywiście i powoli wdrażają te tematy, to jednak tak śmiałym nikt jeszcze nigdy nie był, bo Google naprawdę twierdzi, że jest w stanie osiągnąć takie duże efekty, takie duże rezultaty, a tak naprawdę czy nasza infrastruktura sieciowa jest w tej chwili na to gotowa? Wiecie, ja mam w domu szybki internet dość, ale gdy próbowałem na przykład sobie streamować przy pomocy karty graficznej Nvidia coś na telewizor, już po sieci nawet lokalnej, to już był problem, już były jakieś tam lagi. Również Steam oferuje taki streaming z na przykład komputera stacjonarnego na telefon czy na telewizor, również był z tym problem, także obawiam się, że streamowanie z jakiegoś tam serwera z chmury jeszcze w internecie, jakim mamy obecnie, nadal nie będzie jeszcze takie płynne. Może Google ma jakiś sposób, żeby w jakiś sposób to, nie wiem, zoptymalizować, żeby faktycznie prędkość internetu nie była tutaj jakoś tak mocno ograniczana. Obawiam się też oczywiście o jakość tego streamu, o te jakieś artefakty, które się będą pojawiać, jakieś buforowanie, jak również o ten input lag, no bo wiecie, jeżeli gramy w jakieś szybkie gry, no to ten lag pomiędzy tym, co zrobimy na padzie, a tym, co się wydarzy na ekranie, powinien być jak najmniejszy. No a tutaj jest duża obawa, że będzie on taki, że nieprzyjemnie się będzie w to grało. Jeżeli mowa o grach na przykład, nie wiem, w plenerze, w pociągu, no to sieć, która wchodzi 5G, jeżeli będzie na tyle potężna, na tyle oferowała takie prędkości, że faktycznie to będzie działało, no to oczywiście jestem jak najbardziej za tym i cieszę się, że coś takiego powstaje. No ale o ile tutaj Google jest bardzo entuzjastyczny i koncept, jaki oni pokazują i faktycznie pokazywali gameplaye z niektórych gier, z Dooma, pokazywali z jakiegoś tam Asasyna i że to faktycznie działa bardzo ładnie, bardzo dobrze, to dopóki tego nie spróbuję, to nie jestem do tego szczególnie przekonany, bo martwię się po prostu, że owszem, będzie to działało, ale w jaki sposób będzie to działało, to już jest inna historia, bo no niestety, żeby osiągnąć sukces, to musi w jakiś sposób konkurować z realnymi sprzętami, z realnym komputerem, z realną konsolą i oferować co najmniej takie samo doznanie, przy oczywiście łatwiejszych pewnych innych rzeczach, jak na przykład dostęp, czyli że wiecie, pada włączamy i gramy na czym chcemy tak naprawdę, Więc jeżeli o to chodzi, no to będą musieli tą jakość rozgrywki dopasować do pewnego pułapu. Bo ile możemy się godzić na pewne takie kompromisy, czy na przykład oglądamy coś na Netflixie, wiecie, jakość na Netflixie czy na HBO Go nie jest idealna i jeżeli kupimy sobie na przykład Blu-raya, nie wiem, w 4K, no to ta jakość będzie naprawdę nieporównywalna w porównaniu do tego, co oferuje nam streaming z Netflixa, na przykład też w 4K, no bo tam jest zupełnie inny bitrate. To jednak mimo wszystko godzimy się na to, ponieważ jest to dużo bardziej wygodne nacisnąć na pilocie jeden przycisk i oglądać sobie co chcemy. Również streaming muzyki Spotify, wiecie, w Spotify'u nie jest super ekstra topowa jakość dźwięku i muzyki, ale również godzimy się na to kosztem tego, że jest nam wygodniej coś streamować z internetu, aniżeli mieć jakieś na nośniku fizycznym. I gaming, gry komputerowe są takim ostatnim bastionem, który jeszcze nie zajął się tym streamingiem i wydaje mi się, że tutaj Google jako taki właśnie solidny gracz jest w stanie wprowadzić nas do tego wszystkiego. Nie wiem, o ile się to uda, liczę i na to i trzymam kciuki, bo naprawdę chciałbym, żeby to wyszło, bo koncept bardzo mi się szalenie podoba. No ale mam obawy, że jeżeli chodzi o gaming, to jeszcze jesteśmy takimi, no trochę przyzwyczajeni do tych nośników, do tych wszystkich rzeczy, że mamy to u siebie. No i ten streaming najtrudniej będzie nam przyswoić, jeżeli chodzi o gaming w porównaniu do chociażby filmów czy muzyki. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy jaracie się Stadią? Kurczę, nie mogę zapamiętać, cały czas mi się myli ze Stomią, ale wpiszcie sobie, co to jest Stomia w internecie, to <laughs> się od razu zdziwicie, dlaczego. Tak czy siak, ja jestem bardzo zajawiony, jeżeli to będzie w Polsce już w 2019 roku, to od razu na pewno to spróbuję i no trzymam mocno kciuki, żeby to faktycznie hulało tak, jak oni to prezentują i tak, jak oni chcą, żeby to działało, bo jeżeli tak, to jestem w stanie się przerzucić całkowicie na to, żeby móc grać prosto z internetu, bo szczerze mówiąc, to jestem fanem obecnie minimalizacji tych wszystkich moich sprzętów i o ile kupuję sobie jakieś tam kolejne dodatkowe, nie wiem, konsole, czy do Switcha kupiłem ostatnio, no to mimo wszystko, gdybym miał taką możliwość, to bym chętnie się pozbył tego wszystkiego w diabły i grał po prostu i cieszył się z samej rozgrywki na samym telewizorze, telefonie, komputerze, bez konieczności uruchamiania tego sprzętu i liczenia na jego ograniczenia, bo to wszystkim nam prawdopodobnie wyjdzie taniej i liczę na to, że lepiej. Ok, to tyle. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czekam na wasze opinie w komentarzach, a tymczasem trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie i cześć!